Cześć kochana, witam Ciebie serdecznie na moim kanale Wanda Trening. Z tej strony Wanda. Jeżeli interesuje Ciebie efektywny trening, zdrowe odżywianie, mądre zarządzanie czasem, dobre życie oraz osiągnięcie efektów w jak najkrótszym czasie, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie.
Czy wiesz, że kilka lat temu byłam tam, gdzie Ty jesteś? Trenowałam i nie miałam efektów. Nie wiedziałam co i jak jeść. Byłam zmęczona, często chorowałam, miałam niedoczynność tarczycy, kiepską cerę, paznokcie i włosy. Byłam permanentnie zmęczona, rozdrażniona, miewałam huśtawki nastroju. Co się stało? Zmieniłam swój styl życia diametralnie. Po przeczytaniu artykułu na temat tego, że jedzenie ma wpływ nie tylko na zdrowie i wygląd zewnętrzny, ale również na biochemię mózgu, postanowiłam przeprowadzić na sobie mały eksperyment, dzięki któremu powstał mój szybki i zdrowy sposób na top figurę oraz zdrowie nie na chwilę, ale na długie lata. Długo testowałam i weryfikowałam informacje przeczytane w książkach i zdobytych podczas różnych szkoleń. I mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Ty już nie musisz tego robić. Masz ode mnie gotowy przepis na swój sukces. Długo zastanawiałam się, w jaki sposób powinnam przekazać Tobie moją wiedzę, tak żebyś nauczyła się, jak zdrowo się odżywiać. Wiele z Was pytało, jak i co jeść. Chciałyście e-booka z przepisami, później z przykładowymi jadłospisami oraz gotową dietą, czyli jak zwykle wszystko na raz. I wszystkiego, jak na pierwszy raz, oczywiście za dużo. A dlaczego ja chciałam? Żebyś tym razem wykonała wszystko 1 do 1 po to, żebyś tym razem osiągnęła swój cel. Dlatego postanowiłam przedstawić Wam najprostszy i najczytelniejszy sposób zdrowego odżywiania, dzięki któremu mogę jeść to, na co mam ochotę i cieszyć się zdrowiem oraz top figurą przez lata. Wiecie, dlaczego większość kobiet nie ma efektów? Po pierwsze, z powodu nadmiaru informacji. Po drugie, z powodu nadmiaru sprzecznych informacji. Najwięcej czasu zajmuje Wam szukanie i weryfikowanie. Jeśli macie za dużo do zrobienia, to najczęściej nic nie zrobicie lub będziecie to wykonywać byle jak. Dlatego ten e-book jest wyjątkowy. Po 3 miesiącach stosowania się do zaleceń zbudujesz solidny fundament. Dopiero potem możecie sięgać po kolejne pozycje, nowe przepisy, spersonalizowane diety czy jadłospisy.
Niestety, bez pominięcia podstaw nie ma sensu sięgać po więcej. Na początku Twojej przygody, podczas której obalamy dotychczasowy sposób myślenia i budujemy nowe nawyki, zaczynamy od najprostszych i najskuteczniejszych metod. W przeciwnym wypadku będziesz budowała dom, jeszcze nie mając fundamentów, ani ścian, a już kładąc dach. Niewykonalne, prawda? Obalamy mity, czyli nauka nowych, zdrowych nawyków. Wiele lat temu zrobiłam kurs dietetyka, podczas którego uczono liczenia kalorii oraz analizowania posiłków pod kątem makro, a nie mikroskładników. Nie przemówiła do mnie ta metoda, dlatego przez kolejne lata pogłębiałam swoją wiedzę, uczestnicząc w dodatkowych szkoleniach i czytając wiele książek. Teoria to jedno, praktyka drugie. Wiesz, że bez działania nie będzie efektów. Wiem, że jesteście zajęte czynnościami dnia codziennego, wiem, że co chwilę pojawia się jakaś super dieta, dlatego postanowiłam stworzyć wiedzę w pigułce gotową do wdrożenia. Dzięki tej metodzie od lat jestem zdrowa, pełna energii, mam super sylwetkę cały rok i jednocześnie nie marnuję czasu na nieskuteczne rozwiązania. Zapoznaj się teraz z podstawowymi zasadami zdrowego odżywiania, czyli diety bez diety. Oto moich i teraz Twoich 10 przykazań. Pierwsze, nie liczysz kalorii. Drugie, nie ważysz posiłków. Trzecie, nie chodzisz głodna. Czwarte, odstawiasz cukier, alkohol oraz mąkę. Piąte, jesz tylko w okienku czasowym przez 8-10 godzin. Szóste, nie łączysz białek z węglowodanami. Siódme, ograniczasz spożycie mięsa. Ósme, 3 posiłki pite, 2 gryzione. Dziewiąte, 3 posiłki, a dziewiąte to jajka, zupa, green smoothie. I dziesiąte, nawadnianie organizmu nie wodą, ale warzywami, owocami i kiełkami. Krok pierwszy. Dieta słoikowa. Przez 3 miesiące wszystkie posiłki przygotowujesz w domu. Najszybszą, najzdrowszą i najskuteczniejszą dietą jest dieta słoikowa. Dlaczego? Przygotowujesz raz i jesz przez kilka dni. Zawekowane zupy trzymane w lodówce nie psują się. Kiedy jesteś głodna, otwierasz słoik, podgrzewasz i jesz, nie sięgasz po niezdrowy zapychacz. Sama gotujesz, więc wiesz, że nie ma w tym posiłku żadnych niezdrowych substancji. Soki, smoothie, koktajle robisz rano, masz jedzenie w ciągu pracowitego dnia. Jedzenie w postaci płynnej nie tylko jest wygodne i szybkie do spożycia, na przykład w samochodzie, Podczas zakupów czy w pracy między klientkami, oczywiście nie polecam jedzenia w biegu, ale czasami po prostu nie ma wyjścia. Ale takie jedzenie w formie płynnej jest najlepiej wchłaniane przez Twój organizm i wtedy szybko rozprowadzane bezpośrednio do komórek. Dzięki temu Twój organizm nie marnuje energii na trawienie. Krok drugi. Zaopatrz się w sokowirówkę oraz mikser. Większość posiłków będzie pita, dlatego ważne jest, żebyś zaopatrzyła się w odpowiedni sprzęt. Do green smoothie oraz koktajli owocowych potrzebujesz mikser kielichowy. Najlepiej jak kupisz szklany z prostokątnym dnem, tak żebyś wkładała kielich do podstawy, a nie wkręcała, ponieważ wkręcane szybko się psują. Wybierz taki, który ma większą moc i jest w stanie pokruszyć lód. Przyda się Tobie podczas przygotowania porannych koktajli z mrożonek. Najlepiej jakbyś wybrała kielich o pojemności około 1,75 litra. Do soków z warzyw potrzebujesz sokowirówki. Wybierz taką, która ma duży otwór i duży pojemnik na odpady. Dzięki temu zaoszczędzisz czas na krojenie warzyw oraz opróżnianie pojemnika w trakcie przygotowania soku. Krok trzeci. Lista zakupów. Planuj, co zjesz i kupuj tylko te produkty, których potrzebujesz. Oszczędność czasu i pieniędzy. Do sklepu idź najedzona, koniecznie z listą zakupów. W domu zrób porządki i wyrzuć wszystkie niezdrowe produkty. Zacznij od alkoholu, cukrów, mąki, soli oraz produktów gotowych i przetworzonych. W momencie, kiedy zachce ci się coś słodkiego, słonego, niezdrowego, a nie będziesz miała tego w domu, prawdopodobnie nie będzie ci się chciało ruszyć <clears throat> dupy i kupić. Widzę po sobie. Nie mam, nie jem. Mam, no to jem oczywiście wszystko. Dlatego tak ważne jest planowanie posiłków i wcześniejsze przygotowanie. Wybierz sobie z przykładowych przepisów kilka pozycji i kup właśnie te produkty. Staraj się wybierać owoce i warzywa sezonowe, koniecznie bio. Mają one więcej mikroskładników i nie zapomnij o dokładnym umyciu. Przykładowa lista zakupów na jeden dzień. Zawsze myśl kategoriami produktu, a nie posiłku. Co powinnam zjeść, żebym była zdrowa i żebym miała energię? Jakie produkty są mi potrzebne? Jaki produkt da mi potrzebne witaminy i mikroelementy? Nie myślimy już kategoriami, co dziś na śniadanie, co dziś na obiad, co na kolację. Tylko myślimy, jakie produkty dadzą nam zdrowie i z tych produktów powstaną tak zwane 5-minutowe posiłki. Dlaczego? Nie chodzi tylko o oszczędność czasu, ale przede wszystkim o zachowanie właściwości potrawy. Gotowane, smażone, na przykład warzywa tracą cenne mikroskładniki.
Listę produktów na jeden dzień, takich must have, must eat, znajdziesz w moim e-booku. Jedziemy dalej. Zdrowe odżywianie. Korzyści. No właśnie, dlaczego powinnaś się zdrowo odżywiać? Dlaczego tak bardzo Tobie to polecam? Po pierwsze, mnóstwo energii, będziesz miała mnóstwo energii, fantastyczne samopoczucie, rewelacyjne wyniki krwi. Zbudujesz kobiecą sylwetkę, osiągniesz równowagę między tkanką tłuszczową a mięśniową, oszczędzisz czas i pieniądze na zakupy oraz na gotowanie, będziesz osiągała sukcesy zawodowe, dasz przykład rodzinie oraz bliskim. Wszyscy się Ciebie będą pytać, co robisz, że tak świetnie wyglądasz. Będziesz odporna na stres, lepiej będziesz wykonywała treningi i będziesz pełna entuzjazmu i chęci do działania. Wiem, że nadmiar sprzecznych informacji frustruje. Wiem, że średnio co miesiąc pojawia się nowa dieta cud. Wiem, że męczy Cię chodzenie z kartką, ważenie posiłków, liczenie kalorii, bycia głodną. Wiem, że często jesteś sfrustrowana, rozumiem to. Efektów nie ma, no to jest frustracja. Wiem, że wyniki krwi nie są najlepsze. Dlaczego? Bo nie rozumiesz, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Czy dieta musi się kiedyś skończyć? Pytacie? Tak, jeżeli to dieta, to tak. A później efekt jojo, frustracja i kolejna próba, tym razem poddanie się jest gwarantowane, tak? Ale jeżeli jest to sposób na życie, to zrobisz wszystko, żeby to się nigdy nie skończyło, bo uzależnisz się od fantastycznej energii, od fantastycznego wyglądu i rewelacyjnego samopoczucia. Zapisujesz, co jesz. Zacznijmy od tabelek w planerze. Czerwona tabelka to są produkty zakazane, zielona produkty polecane. Abyś tym razem osiągnęła swój cel, potrzebujesz monitorować to, co jesz. Krok pierwszy, pobierz planer, na dole znajduje się link. Krok drugi, wydrukuj i wsadź do segregatora. I krok trzeci, codziennie wypełniaj zieloną oraz czerwoną tabelkę. Dodatkowo załóż dodatkowo konto na Instagramie i postuj tam wszystko, co jesz. Tuż przed zjedzeniem zrób zdjęcie, wrzuć na tablicę i podpisz, o której godzinie to jadłaś. Nawet jeśli jesz coś niezdrowego, dzięki temu będziesz miała większą kontrolę. Oznaczając mnie @wanda.trainer i hashtag wandatrening będę mogła zobaczyć, jak Tobie idzie i doradzić. Czasami z pozoru drobnostka, mała zmiana, a ma ogromny wpływ na Twoje efekty.
Jak przyspieszyć efekty? Postaw na soki z warzyw, ponieważ picie świeżych soków daje ciału potężną ilość enzymów, witamin, minerałów w naturalnej formie. Mój ulubiony sok to marchew, seler, imbir, jabłko i burak. Nie pal papierosów. Pij mniej alkoholu. Przez pierwsze 3 miesiące detoks, zabroniony alkohol. Po 3 miesiącach oczyszczania maksymalnie raz w tygodniu, ok? Pij wapno morskie z rafy koralowej koło Okinawy, ponieważ minerały odgrywają bardzo ważną rolę w regulowaniu równowagi kwasowo-zasadowej ciała, a wapno jest w tym najważniejsze, ponieważ jeśli masz właściwe stężenie wapna, twoje ciało jest lepiej natlenione, wzmacnia się system odpornościowy. Śmiech to zdrowie, ponieważ śmiech jest intensywnie zasadotwórczy. Gdy się śmiejemy, mózg silniej uwalnia endorfiny do krwi, które niwelują stres, relaksują całe ciało i wywołują uczucie euforii. Do każdego posiłku jedz zielone warzywa. Jeśli nie masz takiej możliwości, to miej zawsze przy sobie spirulinę. Najczęściej popełniane błędy. Liczenie kalorii jest numerem 1 na liście, o której musisz zapomnieć. Co z tego, że wydaje się Tobie, gdzieś przeczytałaś, nie? Że powinnaś być na diecie na przykład 2000 kalorii. Jak brakujące kalorie są wyrównywane, często przez dietetyczki lub w dietach pudełkowych, chlebem, makaronem, ryżem czy kaszą. Ten temat rozwijam w pozostałych e-bookach. Możesz spożywać na przykład 1700 kalorii i być najedzona, a możesz spożywać 300 kalorii więcej, powiedzmy 2000 i być głodna. Jak to się dzieje? Pijąc szklankę soku z selera naciowego zaspokajasz głód, jednocześnie dostarczasz mikroelementy i witaminy, a to tylko 14 kalorii. Możesz zdecydować się na 100 gram chleba, to jest jedna kromka, 265 kalorii, który nie przyczyni się do poprawy Twojego zdrowia, spowoduje najprawdopodobniej wzdęty brzuch, gazy oraz zmęczenie. Co wybierasz? Drugi błąd. Ważenie się. Zobacz, jak wygląda 2,3 kg tłuszczu, tkanki tłuszczowej, a jak wygląda tkanka mięśniowa. Może teraz już zrozumiesz, dlaczego kiedyś ważąc 50 kg nosiłam rozmiar 38, a teraz metodą Wanda Training ważę prawie 60 kg, a mam rozmiar 34 czy tam 36, czyli dwa rozmiary mniej, a 10 kg więcej. Dlatego wyrzuć wagę, kup centymetr i zapomnij o kilogramach. Liczą się centymetry, a nie kilogramy. Liczy się Twój rozmiar i proporcje, a nie to, ile ważysz.
3. Nie daj sobie wmówić, że celulit jest czymś normalnym. Wszystkie kobiety go mają. Nie jest. I teraz tutaj krótka dygresja. Jeżeli twierdzisz, że celulit jest czymś normalnym, to mogę również przyznać Ci rację i powiedzieć, masz rację, zgadzam się z Tobą, bo skoro jesz przetworzoną żywność i produkty z czerwonej tabelki, no to to jest normalne, że ten celulit będzie. Wracając do tematu, do e-booka, jest to świetna wymówka dla tych kobiet, którym się nie chce wziąć życia w swoje ręce. Nie chce im się wyjść ze strefy komfortu i narzekają, że to wiek nie ten, że to przez dzieci, że to genetyka i tak dalej. Ale drogą na skróty często wybierają, z czego zadowoleni są producenci cudownych tabletek i kremów. Jak się pozbyć celulitu? Wanda Trening, czyli efektywny trening i zdrowe odżywianie. Proste. A zacznij od tego. Odstaw białe wino oraz cukier. Jest wiele czynników powodujących powstanie celulitu, ale białe wino oraz cukier są numerem uno, numerem pierwszym, czyli odstaw je i obserwuj, jaka będzie działa się magia. Idziemy dalej. Nie daj sobie wmówić, że puszczanie bąków jest normalne, bo nie jest. Jeśli masz wzdęty brzuch, jeśli masz gazy, to znaczy, że zjadłaś coś, co Twojemu organizmowi się nie podoba, nie służy i dlatego wysyła Tobie sygnał, że nie tędy droga. Wprowadzając zdrowe nawyki żywieniowe, obserwuj i notuj swoje samopoczucie oraz to, jak wygląda brzuch. Uwierz mi, będzie w końcu płaski. Oraz to, jak wygląda Twoja <clears throat> kupa. Będziesz wypróżniać się regularnie bez zaparć. Również kolor moczu wiele Ci powie. Jeśli jest zbyt żółty, może to na przykład oznaczać, że wypiłaś za mało płynów. Wracając do tematu bąków, mówi się, że buldożki francuskie puszczają bąki, to jest normalne. Powiem Wam, że odkąd mój buldożek jest na dermatologicznej karmie, to nie puścił ani jednego bączka, a w momencie, kiedy dostaje coś innego niż tą karmę, to uwierzcie mi, nie da się z nim wytrzymać. Czyli znowu powinnyście troszeczkę tutaj pomyśleć, zastanowić się i nie słuchać innych. Dobra, jedziemy dalej. Woda, jajka, ile i kiedy. Zaczynamy dzień od nawodnienia szklanka wody przygotowanej, najlepiej z cytryną. Następnie sok z selera naciowego zamiast kawy. Pijąc kawę wypłukujesz m.in. magnez i stajesz się pobudzona i rozdrażniona. Skóra staje się szara, a zęby żółkną. Wodę powinno się pić małymi łyczkami przed posiłkiem. Czy wiesz, że najwięcej wody zawierają warzywa, owoce i kiełki? Dlatego nie musisz pić zalecanych 2-3 litrów wody, jeśli pijesz soki, smoothie, jesz warzywa, kiełki, owoce, pijesz herbatę ziołową, to nie potrzebujesz pić dodatkowo właśnie tych 2-3 litrów. Pamiętaj, że pijąc wodę możesz spowodować więcej szkód niż pożytku. Na przykład jeżeli pijesz ją za szybko, I wypijasz za dużo naraz. Jeżeli pijesz wodę gazowaną, badania udowodniły, że pijąc wodę gazowaną nie schudniesz. Na przykład jeżeli pijesz wodę podczas posiłku, pamiętaj, że woda wypłukuje z organizmu mikroelementy, dlatego często osoby pijące zalecane 2-3 litry wody dziennie mają niedobór niektórych witamin. Orzechy. Jakie orzechy kupujemy? Całe w łupinach, ponieważ chronią one orzechy od ciepła, od powietrza, światła i wilgoci, spowalniając procesy utleniania, dlatego rozłupujemy je tuż przed spożyciem. Orzechy łuskane nie są zbyt trwałe, trzeba je przechowywać szczelnie, zamknięte w chłodnym, ciemnym i suchym miejscu. Zdrowsze są surowe orzechy, prażone czy pieczone pozbawione są ich części antyoksydantów. Orzechy są bardzo kaloryczne, dlatego nie traktuj ich jako przekąski, tylko jako konkretny posiłek. Ja wiem, że często traktujecie jako dodatek, na przykład do płatków owsianych bądź sałatki. Lepiej jakbyś zjadła je osobno. Wybieraj świeże orzechy w skorupce, tak jak już było napisane. Nie jedz orzechów w czekoladzie czy karmelu, ponieważ dostarczają one dodatkowych kalorii, solone zaś sodu, którego i tak zjadamy za dużo. Pamiętaj, że choć orzechy mają sporo błonnika, jednak z powodu dużej zawartości tłuszczu jedzenie ich w dużej ilości może spowodować zatwardzenie. Jedz zielone i chudnij. Jeżeli do każdego posiłku dodasz zielone, szybciej osiągniesz swój cel i łatwiej będzie Ci go utrzymać. Jeżeli jesteś w podróży lub na wakacjach i nie masz możliwości wypicia green smoothie, miej pod ręką spirulinę i chlorellę. Jeżeli masz do wyboru zjeść sałatkę lub wypić smoothie, wybierz posiłek płynny. Dlaczego? Ponieważ mikroelementy szybciej wchłoną się do komórek, a tym samym Twój organizm nie będzie marnować czasu na trawienie i przeznaczy energię na na przykład spalanie tkanki tłuszczowej czy redukcję celulitu. Musisz pamiętać, że Twój żołądek to nie jest śmietnik i czym bardziej będziesz zwracać uwagę na kolejność jedzonych produktów, tym więcej energii zaoszczędzisz i tym lepiej będziesz się czuła. Jak planować posiłki? W zależności od Twojego stylu życia, Twój plan posiłków będzie wyglądał pod względem godzinowym zupełnie inaczej, dlatego będziemy posługiwać się określeniem krok pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, a nie jak do tej pory śniadanie, obiad, ponieważ jest to mylące i większość z Was, myśląc o śniadaniu, ma przed oczami na przykład konkretną godzinę bądź konkretny posiłek. Tak jak wspomniałam, uczymy się nowego sposobu odżywiania, nowego myślenia. Owoce w pierwszej części dnia. Najlepiej przed pierwszym posiłkiem gryzionym, ponieważ po 20-30 minutach strawią się. Natomiast jedzone po lub w trakcie posiłku będą fermentować, zalegając w żołądku, czekając na swoją kolej trawienia, co znowu wydłuży czas trawienia i zabierze Twojemu organizmowi cenną energię. Krok pierwszy przeczytasz w e-booku, krok drugi w e-booku znajdziesz, krok trzeci w e-booku, krok czwarty w e-booku, krok piąty w e-booku i szósty również w e-booku. W e-booku również znajdziesz moje 5-minutowe przepisy, koktajle owocowe, śniadania, przekąski, surowe warzywa, desery, soki, koktajle, zupy, sałatki i ekstra bonus. Dziękuję, kochana, że dobrnęłaś do końca. Jestem ciekawa, czy wszystko już wiedziałaś, czy może część rzeczy była nowa, może wszystko jest dla Ciebie zaskoczeniem, dlatego daj koniecznie znać w komentarzu, co na ten temat myślisz, czy działasz w ten sposób, czy inny i czy masz efekty, czy nie. Jeżeli masz dodatkowe pytania, pisz śmiało, ja będę starała się na nie na bieżąco odpowiadać, albo nawet mogę przygotować kolejny filmik konkretnie pod Twoje pytanie. Buziaczki i do usłyszenia.